W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
To był napad jak z filmu, mówią policjanci. Złodzieje, nie zważając na nic, wjechali ciężarówką do jednego z magazynów w Czapurach i burząc ścianę, ukradli towar za ponad 120 tysięcy złotych. Przestępcy zostali zatrzymani, grozi im do 10 lat więzienia. Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych organizuje kolejną aukcję najmu lokali użytkowych. Tym razem do wylicytowania będą nowe lokale w wyremontowanych kamienicach. Aukcja odbędzie się 25 kwietnia. 18 kwietnia w Auli Artis odbędzie się koncert pod tytułem Tajemnice fortepianu Chopina. Odsłoni on sekrety instrumentu, na którym grał wybitny polski kompozytor. Od 18 do 20 kwietnia na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu trwał będzie Animal Week, podczas którego między innymi zbierane będą pieniądze na pomoc czworonogom ze schroniska. Nie zabraknie także atrakcji dla właścicieli zwierząt.